Witam Was, kochane, bardzo serdecznie i dzisiaj mamy spotkanie z Joanną Lefek, z fizjoterapeutką dziecięcą. Ja poznałam Asię no już takie 4-3 lata temu, kiedy poszłam najpierw z jedną córką, a potem byłam z drugą córką. I myślę, że też do niej trafiłam dzięki temu, że no mój mąż miał tam oko na te dzieci. No i dzięki temu mogłam coś zadziałać, mogłam coś zrobić i właśnie Asia jest od tego, żeby coś pomóc w rozwoju. I jakbyś mogła, Asiu, właśnie powiedzieć coś o sobie, o swoim doświadczeniu zawodowym.
Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem magistrem fizjoterapii. W zasadzie można powiedzieć, że ukończyłam również specjalizację z fizjoterapii. No jeszcze mam, że tak powiem, egzamin przed sobą. Jeśli chodzi o moje kwalifikacje, no opiewają głównie na dzieci, ale pracowałam również z osobami dorosłymi. Głównie zajmuję się neurologią. Wszystkie szkolenia, które skończyłam, no jest ich wiele. Jeśli chodzi o rozwój dziecka, no to są bobaty, są skoliozy, są PNF-y, zaburzenia rozwoju również, pielęgnacja dzieci od najmłodszych miesięcy życia. Mam też szkolenia dla osób dorosłych. Obecnie pracuję w szpitalu w Starachowicach.
I właśnie z dziećmi, tak?
Tak.
Tak, tak. Powiedz, od ilu lat już pracujesz w zawodzie?
No już prawie 20.
O, no to ogromne doświadczenie. Dobrze, no to dziękuję za przedstawienie się. Naprawdę imponujące doświadczenie zawodowe i też z tego, co wiem, no bo dzięki temu, że mój mąż jest też fizjoterapeutą, to samo skończenie studiów to jest jednak za mało, żeby dobrze wykonywać ten zawód, że trzeba te kursy różne.
No tak, to na pewno się kursy i no kursy, same kursy też nam nic nie dadzą, jeśli gdzieś tam tego nie wykorzystamy. To jeszcze trzeba później sobie wypracować, prawda, nabyć jakiegoś doświadczenia i to dopiero gdzieś przekłada się na naszą pracę. No ja osobiście mogę powiedzieć, tak pracując z dziećmi i z osobami dorosłymi, że tak naprawdę szkolenia dla osób dorosłych pomagają mi też przy pracy z dziećmi i odwrotnie. Więc <laughs> jedno nigdy nie neguje drugiego i zawsze wręcz pomaga, prawda? Nie są to metody, które się wykluczają, no zresztą jest to, tak jak wspomniałam wcześniej, głównie neurologia, więc no ta neurologia gdzieś zawsze się przejawia w tym rozwoju.
Super. Dobrze, no to przechodzimy do tematu. To jest temat, który przynajmniej ja nie spotkałam się z nim przed tym, zanim zostałam mamą, żeby ktoś mi mówił o rozwoju ruchowym dziecka i w sumie tego się dowiadywało tak w międzyczasie, jakby obserwując to dziecko, ale myślę, że dobrze byłoby dowiedzieć się wcześniej, żeby móc szybko reagować. Dobrze, no to temat mamy rozwój dziecka od urodzenia do pierwszego roku życia. No i oddaję Ci, Asiu, głos.
Dziękuję bardzo. I mamy tak, pierwsze 4 tygodnie życia. Czyli pierwsze 4 tygodnie życia jest to tak zwany okres noworodkowy. Okres niemowlęcy są to pierwsze miesiące do 12 miesiąca życia. Podstawowym warunkiem prawidłowego rozwoju psychomotorycznego jest odpowiednia budowa ośrodkowego układu nerwowego. U niemowląt układ nerwowy jest jeszcze niedojrzały, a co za tym idzie, wrażliwy na wszelkie niekorzystne zmiany wewnętrzne i zewnętrzne. Funkcjonowanie układu nerwowego jest ściśle związane z czynnością innych narządów wewnętrznych, więc zaburzenia każdego z nich może wywołać u niemowlęcia nieprawidłowości rozwojowe, co może niekorzystnie wpłynąć na rozwój psychoruchowy. Rozwój psychoruchowy właśnie w tym miesiącu życia jest to nazywane tak bardzo ogólnie, tutaj będzie też wzmianka właśnie dalej, że później jest to rozdzielone tak jakby, prawda, na rozwój ruchowy i rozwój psychiczny, natomiast w wieku takim noworodkowym bardzo ważną rolę właśnie odgrywa, że tak powiem, wszystkie te układy jednocześnie, czyli tak naprawdę poprzez układ nerwowy, czyli dotyk, wszelkie ruchy, to co dziecko odbiera z zewnątrz, w ten sposób tak naprawdę rozwija się cały układ nerwowy dziecka. Dlatego jest to wszystko brane tak jakby w całości. Często spotykamy się właśnie z tym, że u dziecka mamy zaburzenia na przykład mowy w późniejszym okresie też rozwojowym, czy nawet jakieś opóźnienie, jeśli chodzi o głuszenie, czy wypowiadanie jakichś pojedynczych sylab u dzieci. I to właśnie jest spowodowane na przykład jakimś zaburzeniem albo neurologicznym lub jakąś asymetrią, prawda, niekoniecznie musi być to jakieś uszkodzenie neurologiczne, bo Tak naprawdę rehabilitacja dzieci nie świadczy o tym, że dziecko jest tak naprawdę chore neurologicznie, tylko to jest po prostu zaburzenie, prawda? No, niestety mamy też dzieci, które są chore, ale no, pomijając ten fakt, tu w tej chwili mówimy o takim etapie, gdzie dochodzi właśnie do tych nieprawidłowości, czyli do tej takiej blokady i ograniczenia przejścia dziecka tak jakby do kolejnego etapu.
A ja mam tylko pytanie, ja jeszcze mam tylko pytanie, bo też jest tak jakby w praktyce, tak, że zauważyć jakieś nieprawidłowości, to chyba pediatra też jest w stanie tam wychwycić, ale rozumiem, że te nieprawidłowości to są takie, które można coś na to zadziałać też i samemu, jakby w domu, czy zawsze trzeba iść właśnie do fizjoterapeuty z dzieckiem?
Tak? Tak. Tak. No to jest właśnie tak, Asiu, jak tutaj wspominałyśmy na początku, prawda, że pewnych rzeczy rodzic na przykład nie wie, czy mama nie wie, a zwłaszcza mama, która ma pierwsze dziecko, prawda, no tak jak mówimy, nie jest na to przygotowana, nikt nigdy wcześniej tego nie przekazał, nie powiedział, natomiast tutaj no, są pewne właśnie etapy w rozwoju dziecka, które tak naprawdę są ściśle związane z rozwojem dziecka z kolejnymi miesiącami, prawda?
Tak.
Aczkolwiek tutaj jeszcze no, można to w ten sposób rozdzielić, że jeśli tam na przykład dziecko w pierwszym miesiącu nie osiągnie, no w pierwszym miesiącu no to w zasadzie ono tam niewiele nam robi, bo leży, prawda? Ale jeśli już na przykład w drugim lub trzecim miesiącu nie osiąga jakichś kolejnych etapów swojego rozwoju, no to już może być to właśnie dla rodzica jakąś wskazówką, że są jakieś nieprawidłowości w tym rozwoju.
Rozumiem, ale też jak to jest, jeśli no będziemy zaraz miesiąc po miesiącu będziesz przedstawiać, co dziecko powinno potrafić, co nie, ale jeśli byłoby tak, że na przykład nasze dziecko, nie wiem, ma te 4 miesiące i jeszcze się nie obróciło, na przykład no, z pleców na brzuch i żeby wiesz, żeby też w drugą stronę nie bały się dziewczyny, że jak się nie obraca, to po prostu koniec świata.
Tak. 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 To jest tak, to nie jest właśnie tak i no tak jak mówimy, wcześniej bardziej było to też sprecyzowane. Tutaj no też właśnie w tej naszej pracy, prawda, pokazujemy to, że w kolejnych właśnie tych miesiącach dziecko powinno na przykład właśnie jak mówimy o tym czwartym miesiącu przekręcać się, prawda, jeśli tego nie osiąga, tak jak mówię, może to już być jakimś sygnałem dla rodzica, że jest jakaś nieprawidłowość, niemniej jednak nie możemy tego kojarzyć, bo być może dziecko po prostu jeszcze tego swojego etapu nie osiągnęło, tym bardziej, że no, W chwili obecnej no niestety dzieci są dużo słabsze niż było to powiedzmy parę lat wcześniej i dużo jest dzieci, które po prostu potrzebują takiego sygnału do pobudzenia takiego odruchu, czyli tak naprawdę pomocy takiej z zewnątrz, żeby zainicjować, pomóc temu dziecku w osiągnięciu tego etapu.
Okej, czyli jakaś mama zobaczy, że jego dziecko w danym miesiącu nie robi czegoś, no to może nawet jakby miało być to na wyrost, pójść do fizjoterapeuty czy pediatrze, powiedzieć o tym i można to szybko skorygować, nie?
Tak. Oczywiście, tak. I wtedy mamy dalsze kolejne etapy rozwoju, prawda, prawidłowego.
Tak, to jest...
I no nie idzie nam dziecko gdzieś tam z tyłu, tylko podąża za swoimi rówieśnikami, że tak powiem. <laughs>
Tak, tak. To ja tylko jeszcze chciałam właśnie powiedzieć też ze swojego doświadczenia, że też widzę, że nawet jeśli moje dzieci miały jakieś niedociągnięcia, to jak się tylko trochę im pomogło, to szybko nadrabiały. Więc nawet jeśli coś zobaczycie, że u waszych dzieci coś jest nie tak według tabelki, to nie ma się co przejmować.
Zgadza się. Tak. Tak.
Okej, ale też, no wiadomo, trzeba trzymać rękę na pulsie.
Tak. I tutaj właśnie mamy charakterystyczną cechą okresu niemowlęcego, są ścisłe relacje pomiędzy rozwojem procesów poznawczych, mowy, uczuć, nawet kontaktów społecznych, a rozwojem funkcji ruchowych u dziecka. Dlatego wszystkie intensywne zmiany rozwojowe w tym okresie nazywane są rozwojem psychoruchowym. W późnym okresie rozwoju, tak jak właśnie wspomniałam wcześniej, jest to już podzielone na rozwój ruchowy i rozwój umysłowy. Szczególnie ważne w rozwoju niemowlęcia są tak zwane kamienie milowe, jak utrzymywanie głowy w pozycji antygrawitacyjnej, chwytanie przedmiotów, zdolność do obracania się wokół własnej osi, siedzenie, zdobywanie pozycji czworaczej i dwunożnej, czyli tak jak tu wspomniałyśmy wcześniej, będzie to się tyczyło kolejnego miesiąca, prawda, na który przypada dany rozwój dziecka i albo po prostu dziecko to osiąga, ewentualnie tego nie osiąga, co może być dla nas jakimś tam już przykładem do tego, że powinniśmy coś zainterweniować. I tutaj mamy właśnie typowe takie ułożenie dziecka w pierwszym miesiącu życia. Jest to tak zwana pozycja typowa embrionalna, czyli mamy podgięte maksymalnie kończyny dolne i kończyny górne. Typowe ułożenie dziecka w pierwszym miesiącu życia to jest ułożenie właśnie główką na bok. Jeśli nawet dziecko gdzieś tam przekręca się na drugą stronę i tam na chwilę zatrzyma tą główkę, jest w stanie poradzić sobie z tym, żeby tą główkę przekręcić, bo no czasem w pierwszym miesiącu właśnie życia mamy pytają, a jak się gdzieś tam poddusi poduszką, prawda? Raczej nie, dziecko jest już na tyle zdolne, żeby samodzielnie sobie z tym poradzić, prawda? I to jest właśnie takie specyficzne ułożenie dziecka w pierwszym miesiącu. Nie jest ono wyprostowane, jest typowa zgięciowa pozycja ciała i leżenie na brzuszku. Tak, nieskoordynowane ruchy. W pierwszym miesiącu życia dziecko wykonuje jedynie niezamierzone, nieskoordynowane, spontaniczne ruchy kończynami. W spoczynku kończyny ustawione są w pozycji zgięciowej we wszystkich stawach, dłonie zaciśnięte w piąstki. W tym czasie najwyraźniej zaznaczona jest asymetria. W pozycji leżenia przodem głowa dziecka zwraca się w bok, gdy noworodek ma utrudnienia oddychania, właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, jest w stanie odwrócić sobie główkę na bok.
Tak, i ma taki chwyt, nie, że tak mocno te piąstki ściska, więc że to jest w normie.
Tak, to jest właśnie takie bardzo typowe ułożenie dziecka w pierwszym miesiącu życia, prawda? No można powiedzieć, że całkowicie zgięte, no tak jak już wspomniałam wcześniej, ta pozycja właśnie taka embrionalna, prawda? Do której zresztą bardzo często w trakcie życia wracamy, bo nawet w momencie, kiedy coś nam się zadzieje, czy gdzieś ukujemy palca i tak dalej, być może nikt nie zwraca na to uwagi, ale faktycznie zwijamy się z powrotem do tej pozycji, prawda? Jest to takie specyficzne u człowieka, ale tak naprawdę istnieje przez cały okres życia. Tak to można nazwać. Drżenie. Podczas zabiegów pielęgnacyjnych może wystąpić okresowe drżenie kończyn lub brody, co wynika z niedojrzałości układu nerwowego i ustępuje, gdy chwycimy i podtrzymamy przez chwilę drżącą kończynę. Objawy te występują w ciągu pierwszych miesięcy, utrzymują się nawet do szóstego miesiąca życia. I tutaj właśnie
Tak, czyli niekoniecznie jak drga dziecku warga, to że mu zimno, tylko po prostu jeszcze układ nerwowy rozwija się.
tak, ten układ nerwowy dopiero się rozwija, prawda, kształtuje i to jest właśnie takie typowe. No i tu mamy właśnie też ten odruch Moro, bardzo intensywny, wyrażony jest odruch Moro, który wyzwala się początkowo przy każdym nagłym dźwięku w postaci odwiedzenia i częściowego wyprostu kończyn, czyli tak zwana pierwsza faza, a potem zgięcia i przywiedzenia. Jest to taki po prostu odruch jakby wystraszenia, który też bardzo często może budzić jakiś niepokój u rodziców, aczkolwiek nie może też występować, że tak powiem, nadmiernie, bo jeśli właśnie występuje tego typu reakcja nadmiernie, zwłaszcza kiedy na przykład odkładamy dziecko, czy unosimy dziecko do góry, prawda, i też bardzo często robimy to tak jakby na odległość, zwłaszcza mamy, które mają pierwsze dzieci, odkładają dziecko tak naprawdę z dala od siebie. Dziecko powinno być blisko rodzica, powinno cały czas czuć się bezpieczne, powinno czuć bliskość tej drugiej osoby.
O tak, tak, tak odkładają.
I wtedy tak naprawdę nie reaguje nam w ten sposób, bo jeśli już mamy tutaj gdzieś tego właśnie odruchu za dużo, to też może być już jakiś sygnał, że coś tak naprawdę dzieje się nie tak i bardzo często wynika to właśnie z takiej typowej też pielęgnacji dziecka. I tu mamy asymetrię ułożeniową, dziecko układa się asymetrycznie, wynika to z ułożenia płodu w ciąży, prawda? No tutaj można właśnie zaznaczyć, że około 70% dzieci układa się na stronę prawą, 30% na stronę lewą. Główka zwraca się w jedną stronę, bok ciała po tej stronie sprawia wrażenie, jakby był dłuższy, rączka jest wyprostowana jak u szermierza. Tutaj jest bardzo ładnie właśnie na tym zdjęciu zaznaczone, ale to pewnie będzie widoczne.
To widać. Mhm.
Tak, tak, Michasia, no poznaję.
Akurat Michasia. Ona się tak właśnie widać, że właśnie na prawą, czyli tak jak większość dzieci się tak zgina bardziej.
Tak, tak. Tak.
Mhm.
Ważne jest, aby maluch potrafił odwrócić główkę także w drugą stronę. Wynika to właśnie też z tego, że jeśli leży na tą stronę asymetrycznie, prawda, i ma na przykład na tą stronę prawą długo zgiętą główkę lub utrzymuje to praktycznie przez cały czas, a nie jest w stanie obrócić na przykład na stronę lewą, no to też już może być właśnie jakimś sygnałem takim niepokojącym, że jednak po jednej stronie ciała mięśnie pracują nadmiernie, a po drugiej tak naprawdę pracują słabo. W ciągu pierwszych 3 miesięcy życia asymetria ustąpić. W tym okresie życia bardzo ważna jest prawidłowa pielęgnacja, tak jak wspomniałam właśnie wcześniej, która może pomóc dziecku szybciej osiągnąć symetrię, prawda? Czyli też tutaj na przykład dziecko, które już powiedzmy tam w drugim miesiącu zaczyna obserwować, prawda, otoczenie, mamę czy tatę, też można troszeczkę już na przykład przekręcać, to znaczy my nie przekręcamy, w zasadzie sami podchodzimy, na przykład dziecko ma ułożoną główkę na stronę prawą, więc staramy się tak pokierować swój ruch, żeby dziecko skręciło główkę na stronę lewą, czyli już pierwsze takie etapy pracy do prawidłowego takiego ułożenia. Tutaj możemy sobie w ten sposób zainterweniować.